Dzisiaj nasze drogi prowadzą do Splitu, drugiego co do wielkości miasta Chorwacji i równocześnie stolicy Dalmacji. Można dostać się tu na wiele sposobów. Drogą morską, można przylecieć samolotem na pobliskie lotnisko lub koleją. Można także przyjechać samochodem piękną, nowoczesną autostradą. Dzisiejszy Split liczy około dwustu tysięcy mieszkańców. Miasto jest wielkie jak na chorwackie standardy. I to się odczuwa na ulicach. Im bliżej centrum, im bliżej starówki, tym ciaśniej. Coraz więcej samochodów, natomiast miejsc parkingowych jest niewiele. Są prawie cały czas zajęte i, co nie bez znaczenia, drogie. Ich poszukiwania mogą zająć wiele czasu i zakończyć się z dala od starówki i portu. W trzecim wieku najważniejszym mieszkańcem tego miasta był cesarz Dioklecjan, który postanowił wybudować tu pałac. Wielkość pałacu odzwierciedla to, kim był jego właściciel. Mury wyznaczyły wielkość kompleksu, który wynosi prawie czterdzieści tysięcy metrów kwadratowych. Musiało to robić wrażenie nawet w Rzymie. Całość otaczały mury wysokie na dwadzieścia sześć metrów. Zwiedzanie Splitu warto rozpocząć od Starego Miasta, które w zasadzie w całości jest tworzone przez pałac Dioklecjana. Od strony przylegającej do morza cumowały niegdyś galery. Parę wieków później usypano nadbrzeżną promenadę Riva, którą zdobią imponujące palmy.
Z nadbrzeżnej promenady udajemy się na teren pałacu cesarza Dioklecjana. Niegdyś znajdowała się tu brązowa brama, gdzie dopływały łodzie. Wchodzimy do podziemnego przejścia, w którym znajduje się Muzeum Miasta. Natomiast w dalszej części są sklepiki z pamiątkami dla turystów. Uwagę przykuwa sklepienie na solidnych kolumnach, nad którym prawdopodobnie były apartamenty cesarskie. Te podziemia były oczyszczane przez ponad sto lat. To tutaj kręcono sceny znanego serialu Gra o Tron. Podziemne przejście prowadzi nas kamiennymi schodami do perystylu. To mały, prostokątny dziedziniec z dwunastoma granitowymi i marmurowymi kolumnami korynckimi. Otoczony kolumnadą perystyl był miejscem wystąpień cesarza. Aktualnie to jedna z najbardziej obleganych atrakcji Splitu. Punkt centralny, do którego zmierza każdy turysta, by na chwilę przysiąść na słynnych schodach, posłuchać muzyki na żywo i napić się kawy w kultowej kawiarni Luxor. Przy wejściu do mauzoleum Dioklecjana, obecnej katedry świętego Dujama, czuwa czarny sfinks, przywieziony z Egiptu. W miejscu, gdzie ona stoi, Dioklecjan kazał się pochować. Niegdyś było to mauzoleum cesarza. Cóż za niezwykła ironia losu. Ten największy prześladowca chrześcijan wśród cesarzy spoczywa tu, a nad nim wznosi się chrześcijańska katedra. Kto nie ma lęku wysokości, wspina się na sześćdziesięciometrową romańsko-gotycką wieżę z białego kamienia, skąd rozpościera się widok na całe miasto. Pałac wzniesiono z kamienia pochodzącego z wyspy Brać oraz włoskich i greckich marmurów. Drzwi katedry z trzynastego wieku to rzeźbiona opowieść o życiu Jezusa. Wspaniała starówka, którą wyznaczają mury cesarskiego pałacu, doczekała się wpisu na listę Światowego Dziedzictwa Kulturalnego i Przyrodniczego UNESCO.
Gaius, Aurelius, Valerius, Dioklecjan. Tak kazał się tytułować cesarz. Dzisiaj o pobycie cesarza przypominają turystom miejscowi, wcielając się w postać podczas krótkich inscenizacji. Ostatnią częścią pałacu, którą trzeba zobaczyć, jest westybul. To okrągłe, wysokie pomieszczenie z bardzo dobrą akustyką. Tam niejednokrotnie możemy trafić na koncerty śpiewaków lub występy muzykantów. Dolna część jest bezpłatna dla zwiedzających. Wejdziemy tam prosto z perystylu. Natomiast wejście na górną część, taras widokowy, jest płatne. Obecnie perystyl jest miejscem, na którym wieczorami w sezonie odbywają się koncerty i inscenizacje. Z tego powodu mieszkańcy budynków położonych tuż przy placu otrzymują od miasta rekompensatę pieniężną za narażenie ich na systematyczny i uciążliwy hałas. Na zachód od murów cesarskiego pałacu znajduje się jedno z najbardziej klimatycznych miejsc całego miasta – Plac Owocowy. Nazwa pochodzi od dawnego targowiska, na którym mieszkańcy okolicznych wiosek mogli sprzedawać płody rolne. Dziś miejsce kramów zajęły restauracyjne ogródki i popularne kafejki. Warto zwrócić uwagę na wznoszącą się w pobliżu wieżę wenecką, pozostałość po późnośredniowiecznych fortyfikacjach. Na placu wzniesiono pomnik Marko Marulica, pisarza zwanego ojcem literatury chorwackiej. W Splicie warto zwiedzić targowiska. Teraz zmierzam na targ rybny, a potem odwiedzę bazar. Właśnie te dwa miejskie bazary pokażą nam codzienne oblicze miasta i jego mieszkańców. Targ rybny mieści się w secesyjnym budynku pochodzącym z końca dziewiętnastego wieku. Warto tam zajrzeć rano, tuż po połowach. Co można kupić? Wszystko, co Adriatyk jest nam w stanie zaproponować. Warto więc w czasie wędrówek po Splicie zajrzeć na to fascynujące na swój sposób miejsce i poczuć własnym nosem, jak pachnie prawdziwy rybny targ. Ribarnica przetrwała dwie wojny światowe, wojnę domową, różne reżimy i władze, a mimo to wciąż dzielnie się trzyma. Sercem tego miejsca są pracujący tu ludzie, czasami przez wiele pokoleń. Targ istnieje w tym samym miejscu od ponad stu trzydziestu lat. Różowe krewetki, ryby o dziwnych kształtach i pyskach. Niektóre widzę po raz pierwszy i nawet nie znam ich nazwy. To nieoficjalna atrakcja tego miasta. Ribarnica jest jedynym chyba tego typu miejscem na świecie, gdzie nawet w największe upały na rybach nie znajdziecie nawet jednej muchy. Powodem tego stanu jest niezwykłe położenie Peskarii, która w swoim najbliższym sąsiedztwie ma źródła siarki.
Plac Republiki jest z trzech stron otoczony skrzydłami neorenesansowego pałacu. Pochodzi z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Dwa z nich są zdobione dekoracyjnymi arkadami. Znajduje się tu restauracja ze stolikami stojącymi na zewnątrz i osłoniętymi parasolami. Miejsce to przypomina wenecki plac Świętego Marka. Odbywają się tu różne wydarzenia kulturalne, w tym festiwal muzyczny Split, organizowany cyklicznie od lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Jeśli poczujecie się głodni, warto tutaj zasiąść i coś zjeść. Współcześnie na terenie pałacu mieści się dwieście dwadzieścia kamienic, w których mieszka około trzech tysięcy osób. Dzisiejsze uliczki Starówki to w praktyce nic innego jak dawne pałacowe korytarze. Ze Starego Miasta wyjdziemy od strony północnej Złotą Bramą. Było to główne wejście do pałacu. W czasach panowania rzymskiego władcy charakteryzowała się bogatymi zdobieniami, których pozostałości możemy obecnie podziwiać. Dzisiaj, tak jak w odległych czasach, bramy pilnują rzymscy legioniści. Chętnie pozują za drobną opłatą do zdjęć z turystami. Tuż za murami i Złotą Bramą znajduje się olbrzymi posąg biskupa Grzegorza z Ninu, uważanego w chorwackiej literaturze dziewiętnastowiecznej za obrońcę języka i pisma słowiańskiego. Według legendy dotknięcie dużego palca lewej stopy posągu ma zapewnić zdrowie i szczęście.
Koda na terra
Bazar na prawo od pałacu ciągnie się nieregularnie przez kilka ulic. Nie jest podzielony na działy. Jedzenie sąsiaduje z okularami Gucciego, arbuzy z tysiącami par podróbek Pumy, owoce i warzywa z koszulkami Messiego czy Luki Modricza.
Jest tu także dużo mięsa, serów, oliwy i narodowego alkoholu Chorwatów, rakii. Idę jeszcze zobaczyć plażę. Trzeba kierować się do portu, skręcić w lewo i minąć tory kolejowe, które kończą się niespodziewanie w piasku, kilka metrów od wody. Plaża mała, z niezbyt czystym piaskiem pełnym ostrych kamieni. Reszta brzegu zabetonowana. Basenowe drabinki wiodą do wody. Morze jest czyste i długo płytkie. Na końcu plaży znajduje się betonowa budowla z restauracjami i dyskoteką. Przypomina obiekty z lat siedemdziesiątych. Uciekam z miasta, tam gdzie mieszkam podczas tegorocznych wakacji. Nie żałuję tej decyzji. Jest nie tylko dużo ciszej, ale i ładniej i przyjemniej. To tylko kilka kilometrów od Splitu, dziesięć minut samochodem. Zdradzę Wam, że ta wspaniała miejscówka nazywa się Stobrecz. Zresztą zobaczcie kilka fotek. Do zobaczenia w kolejnym filmie.